Dzień dobry, dzień dobry. Kolejny dzionek, jedziemy. Zobaczymy, czy dzisiaj most przebiegniemy. To jest zaledwie dwa kilometry. I na jednym bezdechu czy damy rady? Zapewne nie. <laughs> Ale może już wkrótce, może już za tydzień się uda. Taki mamy dzionek. Piękna mgła. Letki wrzos na niebie. Chmurki. I tyle. O, tu, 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 tu. Dobra. O. Można kręcić sceny do filmu. Kurde, taka mgiełka jest. Elegancka. Dobra, szarówka, ludzie z psami. Ale muszę przyznać, że całkiem dużo ludzi tutaj przychodzi biegać. Nie wiem, czy tu przychodzi biegać. No tutaj biega z rana. Non stop się mija jakieś osoby, także jest ruchliwie wręcz. Spoko. No dobra. Jedziemy z tym koksem, zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. Dobra. Zobaczmy, jakie piękne wrzosowe niebo. Elegancko. Jeszcze te dwa ślady samolotu. Jak to wygląda. Dobra. pięćset metrów. Jak ostatnio. Parę metrów teraz się przejść, żeby złapać oddech. I zaraz ciśniem dalej. O, a, rzeźko. Fajnie. O, naprawdę. O, jest moc. A, piękny, słoneczny dzionek. Mgiełka już uciekła. Rozpogodziło się ładnie. Wrocław. Nie wiem, zawsze te kamieniczki z tej strony Wrocławia przypominają mi Amsterdam. Cudnie. Okazało się, że w czwartki jest wstęp wolny do Arsenału Miejskiego we Wrocławiu. Więc idziemy pochodzić, zobaczymy, jak to tam wygląda, co tam mają, czego nie mają. Postaramy się odprężyć. Dzisiaj dostaliśmy odpowiedź, znaczy nie dostaliśmy odpowiedzi, musiałem się dodzwaniać dalej do firmy. Czy przedłużą nam, czy poczekają na ostatnią wpłatę do dwudziestego listopada. Powiedzieli, że nie, że kontrakt jest kontraktem i należy wpłacić do końca października. Jeśli nie zostanie wpłata zrobiona, zostaną naliczone odsetki. No dobra, kontrakt jest kontraktem, także mamy jeszcze pięć dni, żeby wpłacić hajs. Będzie co będzie, zobaczymy, ale nieważne, dobra, ale tutaj przykuło mi oko, tutaj idziemy, pięknie to wygląda. O, co to jest? Jakieś i muzeum jest i coś jest, nie wiem, co to jest, ale wygląda naprawdę ładnie. Skoro jestem wolny, to idziemy zobaczyć. No, tu jaka kamienica kolorowa, żółciutka.
Oj, krasnoludek mamy. Kanoniera Antek. <laughs> Jak mam wytłumaczyć, co znaczy kanonier? Nie wiem. <laughs> Ale drzewo wielkie. <laughs> Jak to wszystko ładnie wygląda. <laughs> No spoko. Zobaczmy, jak Lucy wygląda jako kowboj. Ej, kowboj. <laughs> Spoko. No dobra, zobaczmy. Zobaczmy, czy w czwartki jest darmowe, czy nie. Dzień dobry. Słyszeliśmy, że w czwartki jest wstęp. Tak, czy to prawda? Dziękuję. Okej. Czyli jest za darmo w czwartki, można sobie odwiedzić. Co tutaj mamy? Co to jest w ogóle?
Nóż. What does mean nóż?
Ha, jaki nóż w ogóle. Ciekawy nóż. Tu jaką chatkę mają. Rzemiosło tu się rozwijało. O, jakie posłanie. Elegancko. A jednak możemy wyjść na podwórze, <laughs> które naprawdę wygląda urokliwie, no. A, ciekawie, ciekawie.
It's very pretty.
Ja. Jaka wierzba w ogóle. Przy studni. <laughs> Naprawdę wygląda to ciekawie, no. Dna nie widać. Całkiem głęboka. <laughs> Taki zamek, można to powiedzieć. Forteca, nie? Spoko. Trafiliśmy do pomieszczenia z bronią. Druga ma karabinów, pistoletów. No nieźle. No, mają tu obraz Wojciecha Kosaka, bitwa pod Kircholmem. Hm. Ciekawe. Teraz jesteśmy w sali z mundurami różnego rodzaju, z różnych krajów, tak jak widzimy. Tyk, tyk, tyk. Ogólnie całkiem ciekawie.
Painter from the
Mhm.
A, no i dobra. Pozwiedzane, pooglądane, zaczerpnięte trochę historii, kultury. Było ciekawie nawet. Jak za darmo wejście, można zawsze wpaść. To jest przecież tuż obok centrum. Jak widać stąd po prostu centrum miasta, tą katedrę, także to nie jest daleko. Całkiem spoko. Dużo broni, no, arsenał broni, tak? <laughs> Spoko. A, idziemy coś zjeść. Wpadliśmy na lunch do Tai Tai. Mają w ofercie jakieś menu lunch od poniedziałku do piątku za pięćdziesiąt cztery złote. Więc postanowiliśmy sprawdzić, co oni tutaj mają we Wrocławiu. <laughs> Jakie menu mają ciekawe. Bardzo mi się podoba. W cenę lunchu doliczony napój, woda, sok. Wodę podają z cytrynką. Spoko. Kulturka. No, ogólnie fajna restauracja. Tak to wygląda. O, dziękuję ślicznie.
Yeah.
Mała miseczka zupki.
Some tom yum.
Mhm, yum yum. Zupka yum yum. <laughs> A, pachnie bardzo ładnie. Dla Lucji jest trochę kwaśna, dla mnie spoko jest. Zupka z krewetkami, pieczareczkami.
It's so weird to um, eat only the soup. You suppose you eat the rice or something.
Nie, Polish style.
<laughs> And then
<laughs> Polish style Thai soup. No i dobra, i przyjechało danie główne, kurczaczek. Ładnie to się prezentuje. A, jeszcze ryż do tego, tak?
Smażony ryż z warzywami. E, tak, e, czy pałeczki Państwu podać?
No ja mogę, no, jak najbardziej. Zobaczmy. Zobaczmy. Smoke flavor. Mm. Mm.
anyway, nice.
Bardzo dobre. Dobra. O, o, super. Dobrze, jedzenie smaczne, obsługa super przyjemna, wystrój elegancki. Spoko, można śmiało odwiedzić. Za dwie osoby zapłaciliśmy sto osiem złotych. Myślę, że to nie jest tak drogo. No bo cheaper than folgujemy, no.
This Folgoyemi gonna be talking like forever.
<laughs>
But it is because Folgoyemi we was pay hundred twenty as a breakfast, yeah.
Nie, for toast. No dobra, nieważne. Lecimy dalej. Chwytać promienie słońca. Spoko.
Kurde, wsiedliśmy w tramwaj do domu, a chłopie, tramwaj wsiedliśmy obok Wrocławia, żeby jechać na Tarnogaj. A on podjechał trzy przystanki i zawrócił i wysadził nas z drugiej strony praktycznie Wrocławia i mówi, na Tarnogaj nic nie jeździ, nic nie dojedzie. O. To już mówię, to mogłeś chociaż poinformować to wcześniej, tam byśmy sobie wysiedli. To nie jego sprawa. Ja pierdolę, jakie tu dziwne podejście ludzie mają czasami. W ogóle kółko zro... Aj, bądź, bądź.